Cześć, witam wszystkich na kanale Rizzer. W pierwszym odcinku po update'cie ostatnim, czyli Oviraptor i, ta, i jakaś tam nowa zbroja, różne nowe przedmioty, różne nowe struktury, konstrukcje. I dzisiaj zajmiemy się od razu e, Oviraptora, oswajaniem Oviraptora. Dzisiaj jesteśmy na serwerze P V E oficjalnym, e, bo po prostu tutaj będziemy robić takie oswajanie, tak jak Wam już wspominałem, a na serwerze P V P zrobimy sobie te nowe urządzenia, nową zbroję i, i pokażę jeszcze jej zastosowanie, bo ona jest, to jest taka zbroja camo, czyli moro i, i dzięki niej możemy się chować, dzięki niej jesteśmy mniej wykrywalni i tak dalej, i tak dalej. O tym opowiemy, opowiem Wam w następnym odcinku, czyli jutro już będzie ten odcinek na pewno. I dzisiaj przechodzimy do Oviraptora. Oviraptor jest dość dziwnym dinozaurem. On, dzięki niemu nasze dinozaury będą znosić więcej jajek. On wytwarza no, taki e, afrodyzjak bardziej, no i dzięki temu nasze zwierzęta częściej się parują i dzięki temu mamy więcej jajek. Natomiast e, dziwne jest również jego oswajanie, ponieważ nie potrzebujemy do oswojenia mięsa. On nie je mięsa, nie je też jagód, on je jajka. Dlatego to jest inwestycja. Jeżeli chodzi o to, jakie je jajka, on nie ma za bardzo preferencji. On je każde jajko i, i dając mu jakiekolwiek jajko, on będzie się oswajał. Jednak jeżeli będziemy go oswajać na jajkach, e, tutaj nie zależy je za bardzo od tego, jakiego dinozaura, ale od, też to zależy bardzo od tego, ile to jajko waży, po prostu jakie, jak jest ciężkie. No czyli po prostu ile ma jedzenia w sobie, prawda? Czyli na przykład jajko brontozaura jest ciężkie, jajko Quetzala, jajko Rexa, jajko Giganoto i na tych jajkach najlepiej jest je oswajać. Natomiast na jajkach takiego na przykład Dilo albo Dodo jego timing effectiveness będzie spadał i będziemy potrzebować też tych jajek więcej. To jest póki co całe info, które udało mi się zebrać. Jeszcze nie ma dokładnie, no update był dzisiaj, także no jeszcze tutaj dużo informacji nie zebrałem. Ja myślę, że wezmę jajka brontozaura ze względu na to, że no one nie są jakieś... One są potrzebne póki co tylko i wyłącznie na... Jezu, jak on się nazywa? Na kota, tak? Na Sabertootha. Przy czym też nie robimy kiblesów, kiblesów, tylko potrzebujemy zwykłe, pełne jajka, więc też nie wiadomo jeszcze do końca ile. Gdzieś przeczytałem, że niby sto dwadzieścia na sto dwudziesty level, dlatego martwi mnie to bardzo. Słuchajcie, wezmę takie jajka, które mi się często powtarzają i które są po prostu ciężkie. Na pewno chciałbym wziąć brontozaura, bo one ważą aż dwadzieścia. Um, mm, sprawdzę tutaj jeszcze. No, mam dużo jajek T-Rexa, ale jajka T-Rexa są z, z, potrzebne na Na takie bardzo też dinozaury wymagające, typu na przykład Quetzal, tak? Więc warto mieć te jajka T-Rexa. Zobaczcie, że jajka trajka, <laughs> jajka trajka ważą też sporo, bo prawie dwadzieścia, ile ona ma? Chyba osiemnaście by wyszło jakoś tak, nie, dziewięć. Czemu ja tak policzyłem? A, dobra, źle policzyłem. <laughs> dziewięć, te nie ważą. Raptora to w ogóle siedem. No także albo Rexa, albo tego Bronto. No nie mówię już o jajku Giganoto, które waży czterdzieści, bo to jest bardzo rzadkie jajko, także chyba szkoda. Ale też z kolei jajka węża ważą dość dużo. Dobra, do oswajania dzisiaj użyjemy sobie Argentiwki Falena. Ona niestety no jest wolna, prawda? Ale mimo tego, że jest wolna, no to będę mógł tam jakoś coś zabijać po drodze. No i mamy też jakiegoś kapa, ile ona ma w ogóle? pięćset czterdzieści sześć, to nawet tych wszystkich jajek nie założę na nią. Będziemy usypiać przy pomocy karabinu. Od kuszy może zginąć ten Oviraptor, niezależnie od levelu. Też ważny jest level waszej kuszy, także radzę używać albo pałki, albo yy, strzałek usypiających. Możecie próbować też z łukiem na jednego strzała i później na przykład dobić maczugą w ten sposób, na niskich levelach Oviraptorów. E, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Oviraptory póki co wynika, że występują tylko na plażach, także możecie przeszukać każdą plażę, oprócz tych północno-zachodnich, gdzie jest zimno. Także tam polecam wam szukać i przechodzimy zaraz już do tego oswajania. Ja załaduję na niego kilka tych jajek. Mam nadzieję, że on... O właśnie, narkotyk. Mam nadzieję, że nie spada mu jakoś bardzo torpor szybko i będzie można ewentualnie wrócić po te jajka i sprawdzić, jak to tam też idzie. Czy może różne jajka wypróbować, także zobaczymy. Nie wiem ile narkotyku, a raczej niedużo czasu. Niestety on się <clears throat> będzie dość chyba sporo oswajał, ale to też jeszcze zobaczę, także zaraz do Was wracam. Niestety byłem zmuszony wziąć Argentiwę tą pociągową, czyli tą, która ma więcej kapa, bo te jajka rzeczywiście drogie. No ale mięsa i tak nie będziemy potrzebować za bardzo, chyba że na nim. Wróciłem tutaj do tej bazy, żeby Wam pokazać, że no przez moje lenistwo moje dinozaury zaczy-, zaczynają yy, umierać. Mm, o, zobaczcie, ten akurat jest ok, ale ten już, zobaczcie, <laughs> prawie umiera. Kilka już umarło T-Rexów, zobaczcie, ile on ma fooda. Zero. Powoli spada mu życie, także on po prostu zdycha. No bo nie chciało mi się lecieć tutaj z tym całym żarciem. Także niedobry ze mnie właściciel. Ale też nie chciało mi się ich przenosić do tej drugiej bazy. Tylko właśnie tutaj miałem jeszcze takiego trajka, dobra, są. No i właśnie miałem nadzieję, że znajdziemy tutaj Oviraptora na tych plażach. No ale nie jestem pewny, już tam troszkę przeleciałem. Nie jest troszkę za mocna ta gama, sorry, za mocna. No i póki co nie było, ale czekajcie, tutaj to jest Pachi chyba niestety. Nie wiem jeszcze, jak on wygląda, bo powiem wam, że widziałem tylko na filmiku jakimś tam na, na YouTubie, na, z tego oficjalnego kanału. Może tu, nie, to jest Dildo. Z oficjalnego kanału Arka, ten Spotlight taki typowy. Tutaj go nie ma. Nie będę już szukał tam wzdłuż, tylko po, polecę sobie tutaj na południe. Um, trzeba go będzie po prostu jakoś znaleźć. No i zastanawiam się, czy kurczę tych dinozaurów znowu nie sprowadzić e, tych kolejnych do tamtej bazy. Najgorzej ze skorpionami niestety. Skorpiony bardzo beznadziejnie idą w grupie, bardzo tragicznie. Po prostu w ogóle nienawidzę. Chyba nie ma osoby, która lubi, której nie przeszkadza chodzenie z innymi dinozaurami, bo, no bo jest to po prostu tak uciążliwe. One tak się blokują, bagują wzajemnie, że nie wiem, czy to, czy to zrobić, czy nie zrobić. W ogóle na serwerze widzę czystki, pustki. No tutaj ja, ja też w zasadzie już tutaj za bardzo nie gram. Ogólnie dużo baz rozwalonych, ale też dużo nowych powstało. W sumie graczy gra ciągle jakoś tak trzydzieści średnio. E, około południa, to jest dość sporo. Tam zobaczcie, jakiś jest człowiek wisi w powietrzu. E, także tutaj też była całkiem spora baza i rozwalona, nie? Ludzie tak zostawiają, nawet się nie logują, o dziwo. E, poza tym to też było tak, że no kurczę, jak budujecie z drewna, a nie z kamienia, no to rzeczywiście czasami te osiem dni może przelecieć tak, że, że się nawet nie wie, kiedy to przeleciało. E, i, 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 to, i to mija. E, także wiecie co, no ja szukam dalej tego Ovirapexa. E, I zaraz do was, no mam nadzieję, że wrócę, jak tylko uda się, o Boże, jak można tak pomalować tragicznie. <laughs> Jak tylko go znajdę, także bryby. Słuchajcie, jest. Latam pół godziny, ale w końcu jest. Zaraz czekajcie, jak wam go pokażę, tylko tutaj musimy się rozprawić. E, bardzo możliwe, że mijałem go bardzo dużo razy. On wygląda tak samo jak Dilo, jest w ogóle takich samych, takich samych, takiej samej wielkości. Zabijesz go, no ta Argentiva to jest taka słaba akurat. Czekajcie. Gdzie one są? O, dobra, jest. Dobra.
I on jest tutaj. No zobaczcie, wygląda no naprawdę tak samo, tylko z bliska można odróżnić go. On ucieka, dobra, to też wiemy, że ucieka. I jeszcze jeżeli chodzi o oswajanie go, to mi zależy na małym levelu, ze względu na to, że nie chcę marnować dużej ilości jajek, to jest raz. Dwa, nie chcę też, żeby... Znaczy, nie, podobno jeszcze nie, nie, nie wiadomo, tak, czy ma wpływ level na to, ile jajek będzie dropić, czy nie. Teoretycznie, moim zdaniem, nie ma żadnego wpływu, jaki level mamy tego Oviraptora. No bo nie ma takiej statystyki w nim, jak... No i uciekł mi. Zresztą i tak tutaj nie chcę oswajać, bo to taka słaba miejscówka. Może yy, nie chcę, yy, nie chcę oswajać na wysokim levelu. Być może w ogóle jak latałem, to minąłem kilka, bo one wyglądają naprawdę bardzo podobnie do tych dildosów. E, dlatego no ja jeszcze raz poszukam i postaram się znaleźć jakiś czwarty level, dwunasty, szesnasty, coś takiego, ósmy, żeby tych jaj, jajek nie marnować. E, tam są kompi, tu jest... No to jest Dilo akurat, nie? Poza tym chyba będziemy też odróżniać po tym, że one uciekają, a nie atakują, więc warto też je zapędzić na początku do rogu jakoś, tak żeby wam nie mógł... Chociaż nie, no on nie ucieknie i tak, no bo raczej go e, od razu uda się wam zabić, znaczy uśpić w kilka sekund. No i wracam do was, jak znajdę jeszcze <laughs> raz, no bo kurde, gdzieś w ogóle uciekł. Nawet nie wiem, jaki level miał, nie, nie zwróciłem uwagi. E, także zaraz do was, mam nadzieję, wrócę z dobrą wiadomością. Słuchajcie, znalazłem i całkiem niezła miejscówka i mały level, bo ósmy. Ja też można bardziej rozpoznać po tym, że mają takie charakterystyczne swoje chodzenie. Dość dziwnie chodzą. Dobra, usypiamy. Jeden strzał w ciało proponuję. Jako że to mały level jest. Czekajcie, jakiegoś laga miałem. Dobra, i od razu do spania. Eee, Okej, zobaczmy, jak on tutaj wygląda. Ile on ma tego torpora? sto siedemdziesiąt siedem na ósmym levelu, ale wolno spada w miarę. No nie jest to jakoś bardzo wolno, bo ze względu na to, że on też ma mało go. Ale jest całkiem ok. E, także lecimy z nim, lecimy z koksem. Zobaczę zaraz, jeszcze nie zwróciłem uwagi, ile ma fooda. Ustawimy sobie tutaj Viseriona. Obok niego. Gdzie on jest? No taki mały, że nie widać tam z przodu. No i będziemy go tutaj strzec. Zobaczę tak, czas, myślę, że on będzie między, między pół godziny a godzinę na tym levelu, będzie się oswajał na tym oficjalnym. No i zobaczymy, ile tych jajek jeszcze pójdzie. Myślę, że tak no ponad dziesięć chyba. Aczkolwiek też sprawdziłem, że jajka Bronto i Giganoto są najlepsze, bo one są najcięższe. Później są Quetzala, Spino, Rexa i Carno w tej kolejności mniej więcej.
E, a dalej już te, te lżejsze, także będziemy go oswajać. Fooda ma, zobaczcie, dużo, tysiąc aż. E, I podobno jajko Bronto daje mu dwieście pięćdziesiąt fooda, także zaraz też wszystko to zobaczymy, dam wam znać, jak to wygląda i tak dalej i tak dalej Ryby. Słuchajcie, jedzenie mu szybko spada, bo nie minęło jeszcze już dużo czasu. Dałem mu dopiero cztery narkotyku, więc nie jest to dużo, ale zobaczcie, food mu bardzo, bardzo szybko jednak spada. Dlatego trzeba mu dać mu jajka i od razu zobaczymy, ile on ich zje. Według Wikipedii teraz powinien zjeść dwa. No zjadł. Ile zjadł? Aha, czekaj, miałem sześć, tak? No to zjadł rzeczywiście dwa. Czyli dało mu dwieście pięćdziesiąt torpora i zobaczmy. O kurde. Nie pamiętam w ogóle czas, jaki sprawdzałem. O kurde, mało. A w ogóle też kapa ma mało, prawda? Więc tych jajek nie możemy mu wszystkich włożyć. Um, hmm, hmm. No i co tu zrobić? Dwa jajka to nawet nie jest dziesięć procent, jakieś pięć procent. No nie mówcie, że... No jak, <laughs> jak tak pójdzie, to będę potrzebował jajek brontozaura na ósmy level jakiegoś tam kurde popierdółka, no. Już nie mówiąc o tym, że ten effectiveness, zobaczcie, jaki mały, sześćdziesiąt cztery procent? Z jakiej paki w ogóle? No coś tu jest nie tak, coś tu jest nie tak. Oszukali mnie. Oszukali mnie. Chyba jednak jest różnica, jakie jajka on je. Skoro, skoro aż tyle spadło procent effectiveness, zaraz zobaczę sześćdziesiąt cztery, zobaczymy po kolejnym ile będzie. E, to moim zdaniem, ale jest duża różnica. Powinno być sto procent, no. dziewięćdziesiąt osiem, coś takiego. Minimum. Dlatego może jednak jajka T-Rexa z kolei są potrzebne, ale nie wiem. Dobra, no wrócę do Was, jak będzie jakiś tam news kolejny, chociaż czekajcie, poczekajmy tutaj. No i spadło dziesięć procent. A wzrosło też niedużo, także no nie wiem. No postaram się go oswoić, zaraz do Was wrócę. Dla porównania przyniosłem jajko T-Rexa, zaraz zobaczymy, bo według Wikipedii dwieście powinien zjeść i zaraz zobaczymy. Równo dwieście zaraz będzie. O. O kurde. Spadło trochę, bo zabrakło tamtego, ale widzicie, jajka T-Rexa dużo lepiej działają. Eee, po pierwsze dlatego, że tylko dwa procent taming effectiveness spadło.
Także tutaj jest no, taka dość ważna informacja. No i wydaje mi się, że troszkę więcej tego timingu wzrosło, więc no polecam wszystkim jednak jajka T-Rexa niestety. Jeżeli chcecie szybciej oswoić, no zależnie też od jakiego serwera, na jakim serwerze gracie, tak, no bo na tych przyspieszonych, no to pewnie jedno jajko będzie tak naprawdę potrzebne. No i oswajam dalej, zaraz do Was postaram się wrócić. Słuchajcie, zaraz już będzie oswojony, około godzina, myślę, że nawet równo godzina na to ósmy level, ale chyba straciłem trochę czasu, e, chyba troszkę dłużej się wydłużyło przez te jajka Brontozaura, na pewno spadł też effectiveness prze, przez te jajka Brontozaura. No póki co T-Rex, T-Rex, jajka T-Rexa były lepsze, aczkolwiek też nie najlepsze, bo, bo on powinien tracić dużo mniej procent effectiveness ogólnie. E, powinien tracić tak zero przecinek trzy, zero przecinek pięć, a on tracił tutaj e, około dwóch e, za każde jajko, także dużo. Ale no lepsze są na pewno niż Brontozaura i no i tak dużo ich poszło, bo ja jeszcze zrobiłem też dowózkę, także trochę szkoda, powiem szczerze, takich jajek na, na taką popierdółkę. Zobaczymy, czy on się będzie przydawał, czy nie. Stoję tutaj przy nim, żeby na, na pewno dodało mi go do księgi, dossier. Jakoś tak przycina, jakby właśnie miało być. Także Oviraptor jest nasz. No i teraz pytanie, cholera. Czekam na, oczywiście na imię w komentarzach. Na razie nazwiemy go Jajcarz. I nie wiem, czy ja go podniosę, wiecie, bo mogę być przeciążony. Czekajcie, muszę go tak bardziej. Jakoś tak. Oho, niezły laga. Jest, czy nie ma? Może muszę z nim trochę wyjść. A może nie można w ogóle go podnosić. Będę musiał z nim wracać piechotą. Czekajcie, może teraz jak tak zrobię. O nie, dobra, jest. E, także sobie wracamy do bazy. Powiem wam, że jednak nie jest tutaj pusto na tym serwerze, tak jak wam wcześniej mówiłem. Bardzo dużo nowych baz powstało. W ogóle są jeszcze takie bazy, które już są rozwalone od kilku miesięcy, były rozwalone. Nawet na, na początku, jak tylko ja wchodziłem na ten serwer, a to już kurczę pięć miesięcy prawie. No cztery, cztery na pewno na tym serwerze już spędziłem. No i te bazy nawet rozwalone dalej stoją, ale też dużo nowych baz jest. Widzę, że też niektórzy mają pomysły budownicze, jakieś takie budownicze eksperymenty robią. Jakieś duże mosty i tak dalej. Ja też wam obiecałem most, ale mówię wam szczerze, że nie chce mi się grać. Tym bardziej, że chyba znowu zmniej, zmniejszyli wypadanie surowców tak naprawdę na tym serwerze, bo dziesięć drewna zbieram siekierą, która ma sto sześćdziesiąt damage'a, także bardzo mało. Zaraz już będziemy w bazie.
Będziemy mogli przetestować Oviraptora. Oviraptora trzeba dać na Wandering, żeby on te jajka, żeby te jajka wypadały. Zaraz będziemy w bazie, to wszystko zobaczymy, jak to działa, czy to nie działa. Czy to też musi zostać w, na tym Wandering, jak nas nie ma w bazie, bo, bo czasami tak jest, że no jajka się nie znoszą, jak my jesteśmy w bazie. Aczkolwiek nie, nie radzę ogólnie zostawiać w ten sposób dinozaurów, bo one po prostu wyjdą wam z bazy i one, jak nas nie ma, to one chodzą gdzie chcą, tak na dobrą sprawę. I one mogą wyjść przez szczelną bazę. Przez moją bazę wyszły Dilo, Pachi, Raptor. E, także wszystkie dino prawie wychodzą. Weźmy go do środka. I zaraz zobaczymy. Jajek żadnych nie ma póki co. O, tu jest skorpion. Właśnie tak się zastanawiałem, czemu nie ma skorpiona, a on jest tutaj. Dobra, ty już tutaj jesteś. Eee, czekajcie, zamknę sobie. No i nie wiem, czy on będzie wpływał na wszystkie dinozaury, które tutaj są. Jeżeli tak, to jest tych dinozaurów dość sporo. Um, także dajmy go po pierwsze na Wandering. Tak, i pojawia się ta ikonka jajka. To oznacza, że... Właśnie, o właśnie, było napisane na Wikipedii, że o dziwo nie działa na skorpiony, także dziwna sprawa. I ikonka jajka się pojawia przy tych dinozaurach, na które działa, co jest dziwne, bo ssaki nie znoszą jaj, prawda? Więc tutaj jakiś jest błąd chyba. Goryle też nie. Goryle nie znoszą jajek, pingwiny znoszą, spoko, kompi znoszą. No dobra, to zaraz do was wrócę, zobaczymy, jak tutaj to, to przebiega. Może muszę wyjść z bazy czy coś, tak żeby ryby... Słuchajcie, jak na razie nie było mnie w bazie tak dwadzieścia minut, coś takiego. Byłem, byłem przez dziesięć minut, dwadzieścia minut mnie nie było. No i jak na razie, no nie wiem, no jest ten współczynnik, tak, na nich zaznaczony, ale nic jeszcze jajka żadnego nie zniosło. No, według y, ogólnie założenia Oviraptora jajka y, mają lecieć po prostu częściej, prawda, z dinozaurów. No póki co tego nie zauważyłem, może jest potrzebne więcej, może nie, nie wiem. E, może zależny jest jednak ten level od czegoś, chociaż bardzo, bardzo w to wątpię. Na pewno nie zostawię go na Wandering, jak jestem wylogowany, bo przez to, że po prostu gra jest jeszcze niedopracowana, on, on mi wyjdzie z tej bazy, pójdzie gdzieś na przykład tam na dół i coś go po prostu zje i zmarnu-, zmarnuje się te dwadzieścia jajek T-Rexa, które poszło. E, Także ja go na pewno nie zostawiam na Wandering. Ja wam też, też nie, nie polecam, jeżeli się wylogowujecie.
Ogólnie niby jest ta ikonka, prawda? Yy, zaznaczona, ale ona zaraz zniknie. Ona zaraz zniknie i widzicie, tak, o, od razu. Jak widzicie, też Argentiwy, no to są yy, pod, to pod tym wpływem. W sumie tylko skorpiony chyba, tak? Z tego wszystkiego nie były. Yy, także nie wiem, czy to naprawiał, czy, czy one nie są zainteresowane tym feromonem, który on yy, wydaje. Ciekawe jeszcze, jak na te wpływa. Yy, ale w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko raczej. E, Także dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem wam. Nie wiem, czy się opyla go oswajać. Póki co, no... Czekajcie, no zobaczmy, ile tych jajek poszło. Kilka brontozaura. Nawet nie kilka, tylko dużo. O ja pierdzielę, dużo tych jajek zmarnowałem. piętnaście chyba T-Rexa. Yy, także ogólnie waste. Nie polecam. Póki co nie polecam. Może go dopracują. Zazwyczaj tak jest, że po, po kilku dniach yy, zwiększają statystyki i tak dalej. i tak dalej. W następnym odcinku będziemy już chyba na serwerze P V P. Zrobimy sobie nową zbroję i zobaczymy też te nowe e, rzeczy, które wprowadzili, bo jest na przykład zrobione łóżko takie piętrowe, fajne. E, no i jakieś tam przetapiaczki nowe, e, także zobaczymy, jak tutaj to działa. Dzisiaj to wszystko, dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentarz, co chcecie jeszcze zobaczyć w Arku, czy wolicie P V P, czy wolicie P V E. Zachęcam do oglądania Star Warsów, zachęcam do oglądania Call of Juarez, bardzo fajne serie, bardzo, bardzo dobra, bardzo dwie fajne, dobre gry. Call of Juarez będzie miało między dziesięć a piętnaście odcinków, później ruszamy z G T A pięć, także będzie bardzo fajnie. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Cześć!